Cześć wszystkim! Dzisiaj mam dla Was pomysł na pyszne, zdrowe, sycące śniadanko. Może być też kolacja. Dzisiaj zrobiłam dla Was pastę z awokado i jajka, pasta z twarogiem i rzodkiewką i pasta z soczewicy i z pomidorami. Wszystkie te trzy pasty są bardzo smaczne, szybko się robią i dobrze komponują z tym chlebem, który robiłam tydzień temu. Zajrzyjcie też na ten filmik, link podaję w opisie filmu. Życzę Wam pysznego śniadania i zapraszam do wspólnego przygotowania i do subskrypcji mojego kanału.
Pierwsza pasta jest bardzo sycąca i zdrowa z czerwonej soczewicy. I mam tutaj suchą czerwoną soczewicę, pomidory suszone, olej z tych pomidorów suszonych, pomidor jeden świeży, jedna łyżeczka suszonych ziół włoskich i pestki z dyni. Wszystkie składniki oraz proporcje są jak zwykle w opisie pod filmikiem. Przede wszystkim trzeba ugotować soczewicę. Woda już mi się zagotowała, soczewicę przepłukałam i teraz soczewicę wsypuję do wrzącej wody. Doprawiam solą, wszystko bardzo dobrze mieszam i gotuję. U mnie po dziesięciu minutach gotowania soczewica już jest miękka. I kiedy soczewica się ugotuje, odcedzam wodę i zostawiam do całkowitego wystygnięcia. Wystudzoną soczewicę przekładam do miski blendera. Jeden pomidor obrałam ze skórki, pokroiłam na małe kawałki, wrzucam do miski. Suszone pomidory też wrzucam do miski i pestki z dyni. Dodaję zioła suszone kuchni włoskiej, dodaję olej z suszonych pomidorów i wszystko bardzo dobrze blenduję na jednolitą masę. Doprawiam też solą, czarnym mielonym pieprzem, blenduję i gotowe. Można smarować chleb. Chleb mam żytnio-pszenny z żurawiną, przepis robiłam tydzień temu. Link jest też do chleba w opisie filmu. Chleb się bardzo szybko robi, jest bardzo smaczny, więc chleb też polecam. Druga pasta jest przepyszna i bardzo szybka do zrobienia. Tutaj mam szczypiorek, może być koperek, pietruszka lub zielona część cebulki dymki. Mam twaróg, śmietanę i rzodkiewkę. Można zamiast śmietany użyć oleju rzepakowego. Do miski dodaję twaróg, dodaję śmietanę, śmietanę osiemnaście procent i wszystko bardzo dobrze mieszam widelcem. Szczypiorek drobno kroję i dodaję do twarogu ze śmietaną.
Teraz kroję rzodkiewkę, można ją pokroić w dowolne kształty, w kółka czy w pół kółka i ja tutaj kroję w ten sposób właśnie na takie małe kwadraciki. Doprawiam pastę solą, czarnym mielonym pieprzem, wszystko bardzo dobrze mieszam i gotowe. Trzecia pasta to pasta z awokado. Mam tutaj oczywiście awokado, dwie sztuki bardzo dojrzałe. Mam tutaj cytrynę, będzie mi potrzebny sok z cytryny. Zielona część cebulki dymki ewentualnie, ale niekoniecznie. Oliwa z oliwek, ewentualnie może być olej rzepakowy albo majonez i jajka ugotowane. Awokado jedno i drugie przekroję na pół i wyjmuję pestkę. Łyżką wyjmuję miąższ, a skórkę wyrzucam. Jeżeli awokado nie jest wystarczająco miękkie, to można najpierw oczyścić go od skórki za pomocą noża, a potem zetrzeć na małych oczkach. Do awokado dodaję oliwę z oliwek, sok z cytryny, sól, czarny mielony pieprz i wszystko za pomocą widelca mieszam. Jajka już mam ugotowane, obrane ze skórki, kroję je w kostkę jak na sałatkę jarzynową. Zieloną część cebulki dymki drobno kroję i wrzucam do sałatki. Wszystko bardzo dobrze mieszam i gotowe.
Wszystkie trzy pasty już są gotowe, można zajadać. Ta pasta z twarogiem, szczypiorkiem i rzodkiewką to jest smak mojego dzieciństwa. Jeszcze mama robiła kiedyś tą pastę. Można robić ją też z koperkiem albo z pietruszką. Tak jak Wam najbardziej smakuje, sobie poeksperymentujcie. Można też nie dodawać śmietany, a dodać na przykład olej rzepakowy, też ciekawie smakuje.
Ale zrobiłam taką dzisiaj klasyczną wersję ze śmietaną i ze szczypiorkiem. Mam nadzieję, że Wam posmakuje, że też lubicie. Pasta z awokado jest moja ulubiona. Ja bardzo lubię tą pastę. Czasami nawet robię szybszą wersję bez jajka, tylko po prostu samo awokado z przyprawami, z olejem. Można też zrobić tą pastę z majonezem, też jest bardzo smacznie. Można na przykład posmarować tą pastą kanapkę, a na górę jeszcze położyć kawałeczek łososia wędzonego. To też bardzo smaczne połączenie. Pasta z soczewicy jest bardzo zdrowa, pyszna i sycąca. Można zamiast pestek z dyni dodać pestki ze słonecznika i też będzie bardzo smacznie i ciekawie. Ja Wam polecam też poeksperymentować i zrobić tą pastę. Wszystkie te trzy pasty dobrze się łączą i z białym, i z ciemnym pieczywem. To już zależy od Was, od Waszego smaku, więc dajcie koniecznie mi znać w komentarzach, czy Wam się podobają te pasty, jak robicie te pasty, jeżeli robicie je jakoś inaczej i jakie są Wasze ulubione śniadania. A ja życzę Wam wszystkim miłego dnia i pysznego, zdrowego, smacznego śniadania. Do zobaczenia. Pa!